Siema, siema, z tej strony Wojtas z Patriotic Media. Dzisiaj kilka słów na temat wyborów 46. prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena. Jak dobrze wiecie, jestem zwolennikiem Donalda Trumpa i do końca wierzyłem, że pomimo tych różnych sytuacji podczas wyborów, nie mówię, że we wszystkich stanach zostały sfałszowane wybory. Mówimy tu o kilku wybranych stanach, o czym sam mówi Donald Trump, że w kilku stanach są dowody na to, że były dokonane fałszerstwa wyborcze. Nie mówi, że w całej Ameryce, tylko w kilku stanach. Ja się pod tym podpisuję. Są na to dowody w internecie, zeznania ludzi, którzy pod przysięgą zeznali w sądzie, że dowozili po zamknięciu lokali karty wyborcze, jak również są nagrania z kamery CCTV, gdzie to widać, że wyciąga się koperty spod stołów. No ale nie o tym dzisiaj będziemy mówić. Mówiłem to już wcześniej. To taka mała dygresja. Natomiast jeżeli chodzi o wybory nowego prezydenta Joe Bidena, wczoraj został zaprzysiężony na 46. prezydenta Stanów Zjednoczonych. Na wiceprezydent została zaprzysiężona Kamala Harris. Jest to osoba o skrajnie lewicowych poglądach. Nie będzie przesady w tym, jeżeli powiem, że jest to skrajna socjalistka, komunistka i najbliższe miesiące, najbliższe lata pokażą, do czego właśnie doprowadzą jej współrządy razem z Joe Bidenem. Sleepy Joe Biden, jak na niego mówią zwolennicy Trumpa i większa część republikanów.
Dzisiaj, czyli w sumie już jeden dzień po zaprzysiężeniu, już podpisał kilkanaście dekretów, które unieważniają decyzję Donalda Trumpa, między innymi powrót do Światowej Organizacji Zdrowia, jak również wniosek o zaprzestanie czy wręcz blokowanie środków na budowę muru z Meksykiem. No, to jest tylko kilka z decyzji. Większość możemy znaleźć w internecie. Wystarczy zrobić drobny research. Co do samego Joe Bidena, mimo tego, że uważa się za katolika, popiera skrajnie lewicowe decyzje. Także uważam, że era świetności Ameryki zakończyła się w dniu wczorajszym i teraz niestety, ale będziemy widzieć, jak to w Stanach Zjednoczonych będzie powoli rozszerzał się komunizm. Żeby nie być gołosłownym, same decyzje w najbliższych tygodniach, miesiącach Joe Bidena będą świadczyły o tym, w jakim kierunku on idzie. Z tego, co już zdążyłem zauważyć, przygotowuje się wszystko po to, aby w najbliższym czasie rządy w Stanach Zjednoczonych były przygotowane już pod wicepanią prezydent Kamalę Harris. Mówi się już w kuluarach waszyngtońskich. Demokraci już po cichu kreślą plany, które przeciekają do mediów. Już pierwszy etap przejęcia władzy absolutnej w Stanach Zjednoczonych został już zakończony. Także teraz przystępują do drugiej części, czyli niwelacji wszelkich decyzji Donalda Trumpa, wykluczeniu go z życia publicznego. Jeszcze pozostaje kwestia impeachmentu.
Jest to pierwszy raz w historii Stanów Zjednoczonych, że prezydent został dwukrotnie poddany procesowi impeachmentu i pierwszy raz w historii, kiedy to prezydent, który ustąpił, wciąż jest w trakcie procedury impeachmentu. Co będzie dalej? Zobaczymy. Prawdopodobnie wszystko rozegra się na dniach, może kilku tygodniach, jeżeli zbierze się Senat. Wszystko w Senacie się rozstrzygnie. Mowa tutaj jest o głosowaniu, gdzie potrzebują demokraci 3/4 głosów do tego, aby przegłosować impeachment i wykreślenie z życia publicznego w przyszłości Donalda Trumpa, pozbawienia go zarówno ochrony Secret Service, uposażenia emerytalnego, jak również, co najważniejsze, możliwości startowania w przyszłości po raz kolejny na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wszystko, co już powiedziałem, możemy znaleźć w internecie. Także jest to moja opinia publicystyczna. Jeżeli ktoś nie wierzy w to, co mówię, niech zrobi sobie research. Jak również odsyłam do kanału Niepoprawny Dyplomata. Tam jest więcej materiałów. Możecie się dowiedzieć więcej na ten temat i ogólnie o Stanach Zjednoczonych. Jak również polecam telewizje internetowe, takie jak w Realu 24 czy Media Narodowe. Także włączmy myślenie, dowiadujmy się co i jak i będziemy cały czas w kontakcie. Najbliższe dni, mam nadzieję, zaowocują kolejnymi filmikami na różne tematy w zakresie publicystyki. Także Na zakończenie standardowo pozdrawiam wszystkich. Do tego proszę o lajkowanie, komentowanie, subskrypcję, udostępnianie i widzimy się już przy kolejnym vlogu. Oczywiście na koniec standardowo pozdrowienia dla hejterów i dla cenzorów z YouTube'a. Mam nadzieję, że troszkę dłużej będę w stanie ponadawać. Ostatnio różnie to bywało. Tak więc jeszcze raz pozdrawiam. Życzę wszystkim zdrowia. Nie przerażajmy się, nie panikujmy. Tak abstrahując, to co teraz się dzieje na świecie, między innymi koronka, to nie koniec świata. Na razie, cześć.